Cześć, witajcie w Holokronie Extra, a dziś kolejne pytania i odpowiedzi od widzów. Pytajcie o co tylko chcecie, a najciekawsze, choćby te najdziwniejsze, uzyskają odpowiedź. A przynajmniej postaram się, żeby tak było. Zaczynajmy. Jak miecz świetlny mógł odbijać pocisk z blastera? Przecież to podobna wiązka. Tak, pocisk blastera jest podobną wiązką plazmy, czyli mocno rozgrzanego gazu, ale nie zawsze, bo niekiedy bywa wysokocząsteczkową formą energii, ale teraz nie o tym. Zwykły pocisk jest faktycznie podobny. Rozgrzany gaz utrzymany w magnetycznym bąblu, który leci wprost do celu. W przypadku zwykłego materiału bąbel magnetyczny pęka, a pocisk rozpryskuje się, zadając obrażenia czy uszkodzenia. Jednak w przypadku spotkania z podobną formą oba pola po prostu się odbijają. Bąbel nie pęka, tylko zmienia kierunek, który z kolei może być podyktowany przez osobę broniącą się mieczem. Ale mimo wszystko zachowuje swój ładunek kinetyczny. Mara Jade swojego czasu odbiła strzał od AT-ST, maszyny porównywalnej siłą do TIE Fightera. Pocisk został odbity, jednak siła niemalże wyrywała broń z ręki Mary. A skoro o wspomnianym statku mowa, wystarczy obejrzeć drugi sezon serialu Rebels, by przekonać się, że jest to możliwe. Skoro Nute Gunray był wicekrólem, to kto był królem Federacji Handlowej? To pytanie przysporzyło mi dużego problemu, bo nie mogłem doszukać się konkretnej odpowiedzi. Nute Gunray był absolutnym przywódcą Federacji Handlowej, mimo iż zasiadał przy okazji w innych radach i wewnętrznych kręgach, ale nazewnictwo wicekról jako samo w sobie wydaje się mieć w świecie Gwiezdnych Wojen znamiona osoby na najwyższym szczeblu. W Senacie przedstawicielem Konfederacji był Lott Dod, jednak ciężko przypisać mu tytuł większy niż posła czy ambasadora. Oficjalne strony na temat Gwiezdnych Wojen stwierdzają po prostu, iż wicekról to przywódca Konfederacji Handlowej. I tyle. Jak dla mnie to też trochę dziwna odpowiedź. Czy każdy użytkownik ciemnej strony mocy to Sith? Absolutnie nie. Użytkownik ciemnej strony mocy to ktoś, kto po prostu poznał inną stronę wykorzystywania mocy. Wiedźmom z Dathomiry daleko do Sithów, a jednak były potężne w ciemnej stronie. Niektórzy upadli Jedi także korzystają z podszeptów ciemnej strony, ale przecież nie określają się mianem Sithów. Bycie Sithem to wyższa szkoła jazdy, nie tylko w zakresie przestrzegania zasady dwóch, o której też był odcinek, ale generalnie chęci zdobycia władzy i kształcenia się w arkanach pradawnej magii Sithów. Porównywać użytkownika ciemnej strony do Sitha to jak równać granie na marakasach do gry na skrzypcach. Niby muzyka, ale wiecie, o co chodzi. Dlaczego mistrz Jedi mógł mieć tylko jednego padawana?
Nie musiał mieć jednego, wszystko zależało od okresu, do którego się odnosimy. W początkach zakonu Jedi mistrzowie mogli mieć kilku, a nawet kilkunastu padawanów. Ponadto uczyli ich w swoich prywatnych przybytkach bez kontroli Rady Jedi. W pewnym momencie, podczas Wielkiej Wojny Sithów, Rada podjęła decyzję, że każdy rycerz oraz mistrz może mieć tylko jednego ucznia. Czy w świecie Gwiezdnych Wojen były wampiry i zombie? Trochę szalone pytanie, ale o dziwo mam odpowiedź i to w miarę konkretną. Pomijmy na chwilę konserwatywną definicję wampira rodem z powieści Stokera i skupmy się na istotach żywiących się innymi. Tajemnicza rasa Anzat posiadała dwie wypustki, które wchodziły w ciało ofiary i żywiły się jej mózgiem. Może nie jest to rasowy wampir, ale jest blisko. A co do zombie, magia Sith potrafiła wskrzeszać zmarłych do życia jako bezmyślnych niewolników, ale to nie wszystko. W książce Szturmowcy Śmierci poznacie typowe zombiaki zarażone wirusem, który przekształcił je w bezmyślne potwory. Samej lektury jednak szczerze nie polecam. Dzięki za pytania, zadawajcie kolejne i głosujcie na nie lajkami, zostawcie suba i niech moc będzie z wami.